Siemanko czołgiści i czołgistki! Ja jestem Multi i dziś zagramy czołgiem, który potrafi zasypać przeciwnika pociskami, a to dlatego, że posiada najkrótsze przeładowanie w całej grze i niemal nigdy nie przestaje strzelać. Jest to, moi drodzy, francuski czołg lekki drugiego poziomu D jeden, który prowadzi do francuskich czołgów ciężkich. Pojazd bardzo specyficzny, z bardzo dobrym pancerzem, z depresją armaty wynoszącą osiemnaście stopni, więc można powiedzieć, że czołg jest lekko depresyjny. No i właśnie to przeładowanie, które w tym momencie wynosi jeden i trzydzieści pięć setnych. Naprawdę imponująca wartość. I aby ją osiągnąć, co zrobiłem, to założyłem najlepszą możliwą załogę z wszystkimi perkami. Do tego mamy fioletową wentylację, system wentylacyjny. Poza tym racje bojowe, mocna kawa i dyrektywa na czyszczenie wentylacji. Niestety nie możemy tutaj założyć dosyłacza, więc nie pytajcie, czemu żeś nie założył. No niestety, tutaj nie ma zbyt niski poziom. I chcę jeszcze powiedzieć, że celowo wybrałem przeładowanie, które zawsze będzie najkrótsze, bo część z Was może słusznie podkreślić, że na przykład Panzer jeden C oddaje więcej pocisków na minutę, ale potem ładuje troszkę dłużej i jest bezbronny, a nam chodzi o takie, wiecie, regularne przeładowanie non-stop, co lekko ponad sekundę. O to chodziło. Więc jak to ogólnie wygląda z innymi pojazdami? Czy są jeszcze inne, które ładują bardzo krótko? Więc aby to sprawdzić, wejdziemy sobie na stronę Tanks G G i okazuje się, że również bardzo szybko ładuje następcy tego czołgu D dwa, A M R trzydzieści pięć niedawno dodany, H trzydzieści pięć, niszczarka F T A C, A M X trzydzieści osiem. Te wszystkie pojazdy mają to samo działo, dwadzieścia pięć milimetrów, ale również bardzo krótkie przeładowanie ma na przykład kołowiec francuski szóstego tieru albo ten light M T dwadzieścia pięć, więc można powiedzieć, że nawet, nawet i wyższe tiery mogą ładować bardzo krótko, na przykład dwie sekundy. No ale my mamy leciutko ponad jedną. No i co? Trzeba to sprawdzić, trzeba to przetestować, jak to wygląda w praktyce, czy można to rzeczywiście wykorzystać. No i pamiętajmy też o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Okej, my strzelamy często, ale za mało. Pojazd ten do tego ma jeszcze tragiczną celność, no ale to już zobaczycie za chwilę. Mam nadzieję, że jednak załoga zrobi swoje i zobaczymy przyjemną bitewkę na mapie Himmelsdorf. Najwyraźniej ta mapa po prostu się mnie trzyma e, polską tankietką. Himmel, Himmel. Teraz też Himmel. No najwyraźniej tak musiało być. Powolutku dojeżdżamy. Zobaczcie, jak to wygląda z tym strzelaniem.
No faktycznie szybciutko, no chyba nikt mi nie powie, że jest to krótko. Tak naprawdę ja nie jestem w stanie do końca wymierzyć idealnie, a już mam pocisk gotowy, zobaczcie. Pyk, pyk, pyk. Gość do mnie strzela, okej. Czemu ja go nie przebiłem od boku? Gość do mnie strzela, a ja nie mogę w niego nawet dobrze wymierzyć, bo już mam pocisk gotowy kolejny do strzału. I pyk, znowu weszło. Jest na hita. Wyjedzie. Dostał. O, ale mi przywalił, kurde. M K ma dobre działo. On ma bardzo dobre działo, ale go skasowaliśmy. I teraz tego Pancera dwa. Pyk, pyk, pyk. Już tam mu wszystko prawie zniszczyłem w czołgu. I nie dziwię się, jak dostaje tyle strzałów. Tutaj ten brytyjski light. Ale dostaje. Porobiony. I lecimy, moi drodzy, dalej. Teraz w stronę torów, bo tam są dwa czołgi. M dwa Light Tank i S T R V. Ale nie Tedek, lecz szwedzki light chyba, tak? Na tym tierze to raczej light. Jest M dwa. O, powiem wprost. Na celność delikatnie można narzekać. Dostał zniszczony, pięknie. I jeszcze ten S T R V. Trzy fragi są, trzysta czterdzieści pięć uszkodzeń jest. Jedziemy na jego plecy. Nie, nie dojedziemy. Niestety, przykro mi, moi drodzy. Nie ma opcji. Szkoda. Uważam, że spoko poszło, ale penetracja. Dopóki nie zacząłem strzelać z Golda, to nie wchodziło w Pancera dwa nawet. Co pokazuje, że to działo okej, strzela często, ale jest no słabe. No, no jest słabe, to jest fakt. Nie yy, przebija nawet od boku. Pierwsza klasa w pierwszym podejściu. No i elegancko, no ale kto na topie? W ogóle ten czołg to... no nie powiem. Pełen balans, pełen balans. Zawsze jak pokazuję bitwę na niskich tierach, to on zawsze na przodzie, yy, na topie tabeli. Druga próba, oby nie Himmel. Proszę bardzo. Dostaliśmy Klasztor, czyli trochę zgodnie z życzeniem. I tutaj nie ukrywam, że mój plan jest bardzo ambitny. Chcę pojechać kiszką, czyli linią osiem. Będę chciał linią osiem tędy przemknąć się. Ciekawe, czy uda się kogoś wykryć. Na razie nic. Nas też nie widzą. Jest Panzer dwa. I to jest bardzo groźny pojazd. O, T dwa medium dostaje Bęcki. Ja bym się na jego miejscu cofnął. Jest Arta. Czekaj, czekaj. Ty gościu chyba nie ogarnia. <laughs> On jedzie tą Artą na pierwszą linię. Jestem pewny, że on jest taki samo, tak samo ogarnięty jak ja. Jak zaczynałem, moi drodzy, przygodę WOTA. O, ale mi przywalił! Kurde. Y, ja jak zaczynałem przygodę z WOTem, cholera, nie wiedziałem w ogóle, Że to można w tej grze z shifta strzelać z satelity artą i skracałem dystans jak totalny noob. A ta arta jest tak mała, że nie idzie w nią trafić. Ty, ona... Masakra jakaś. Nie miałem zielonego pojęcia, moi drodzy, że można z shifta strzelać artą. I oczywiście nie muszę chyba tłumaczyć, że to było słabe, bo ginąłem jak totalny bot. Nie, żebym teraz nie ginął. Nie, żebym teraz grał lepiej. Wspinam się tutaj, kurde, z prędkością światła. No niestety, no. To trwa, przykro mi bardzo. Te murki to w sumie lepiej będzie zniszczyć, bo zanim ja tędy przejadę, to wieki miną. O, nasz light już tam go zabija. Chyba nic z tego, moi drodzy. No i tylko czas straciłem, kurde. Tyle paliwa, chłopie, no. Co ty ze mną robisz? Tu może być ten Panzerjager. Nie zdziwiłbym się, ale strzelam po to, żeby zobaczył mnie. Tu się przynajmniej jeszcze schowam. Tu się przynajmniej jeszcze będę mógł schować, a tam to już... Panzerjager zdjął T K S-a, a T K S był tam. To wiecie co? On może być tu w krzaku. Albo z drugiej strony. Dobra tam! Yy, nudzę się, to postrzelam.
Five minutes later.
Dobra, czy możemy mieć pewność, że nikt tutaj już nie stoi, czy jeszcze y, potrzebne są jakieś komentarze? Nie wiem, czy słusznie, ale uważam, że chyba wszystkich już byśmy zabili. Z- zabiliśmy wszystkie krzaki chyba co najwyżej. O, proszę bardzo. Oni są schowani. Kurde. Nic z tego. Chciałeś być cwany i... I co? No i nic, kurde. Nic naszego planu nie wyszło. O kurde. On jedzie tyłem. To jest najgroźniejszy pojazd w tej bitwie w sumie, więc zadawałem golda, żeby go zniszczyć. Bo wiem, że od frontu... Ja pierniczę, ale mi przywalił za czterdzieści. Kurde. Nie wiem, czy on mnie widzi w ogóle. Kapują nam bazę. Nikt nie wróci. Nikt nie wróci. Musimy my wrócić, moi drodzy. Ja wiem, jak to brzmi. Jedziesz dwadzieścia na godzinę i masz zamiar wracać na, yy, na bazę. Ale jak nie my, to kto? Nikt nie jest zainteresowany powrotem na bazę. Uuu, to wyszło naprawdę ładnie.
Mam nadzieję, że nie macie pretensji, że walę z tego golda, no ale nie chcę pokazać wam bitwy beznadziejnej. Musiałbym wiele prób zrobić, żeby jakąś fajną bitwę pokazać bez golda, a to i tak z tą celnością nie pozwala w ogóle wymierzyć w cokolwiek, w dolną płytę. Ja się dziwię, że ja w ogóle trafiam. Więc mam nadzieję, że nie jesteście o to źli. Jak już pokazuję bitwę, to chcę jak najlepszą. Żeby było śmiesznie przynajmniej, ale teraz doszedłem do takiego momentu, że już nic w sumie nie mogę zrobić. Bo na logikę, on stoi teraz w krzakach pewnie tu albo tu. Jeżeli ja wyjadę z tego krzaka, on mnie wykryje i rozstrzela. Wątpię, żeby grał bez golda. Pewnie gra na... E, mało kto gra na tym czołgu bez. I załatwi mi po prostu. I po prostu mnie załatwi, więc na co ja bardzo liczę, to że właśnie wjedzie na kapa. Wjedzie na kapa i my go załatwimy. Tak jak wtedy go wykryłem, teraz znów to zrobię. Sęk w tym, że Panzer jeden stąd mógł pojechać już tu i to on może kapować, a M dwa dalej może się kiść w krzaku. O właśnie. Widzicie? Miałem trochę racji. Miałem troszeczkę racji z tym, że Panzer jeden przejechał. Jednak udało mi się przewidzieć jego ruch. Udało mi się wyjątkowo na farcie. Więc teraz oj, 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 tam się źle dzieje. Dobra. Załatwiliśmy. Panzer trzydzieści osiem H może jechać nam na plecy, ale to już jest takie ryzyko zawodowe w sumie. Na to nic nie możemy poradzić. Musimy po prostu pojechać. Spróbować to ogarnąć. Kurde, dwa H P. A my mamy trzy, więc w sumie nie lepiej. Dobra. Ale stres. Multi! Na tych tierach to powinieneś Rosjeni robić ze swoimi umiejętnościami. No, Rosjeni, kurde. Dwa Rosjeni od razu. <laughs> Nasi kapują bazę. Ja na to bardzo liczę, że się uda im skapować. Mam jedną taką w sumie stresującą rzecz teraz w głowie, że ten Panzer trzydzieści osiem H może być przede mną, a ja jestem pewny, że mnie załatwi. O, o. Teke poległ. Teke poległ, moi drodzy. A to jest fatalna wiadomość. To jest fatalna wiadomość. Kurde, czemu to nie poległo? Co jest? O, dobra. I e, będą chcieli załatwić Artę.
Żeby załatwić artę, ona musiałaby w ogóle żyć najpierw, co nie? No nieważne. Planu już takiego nie ma. <laughs> Plan trzeba zmienić. Teraz mój jedyny plan jest taki, żeby spróbować się szybko wycofać, jak to by nie brzmiało, do krzaczka na bazie i wystrzelać rywali, kiedy będą podjeżdżali. O Jezu, przepraszam, że taka długa bitwa. Nie chciałem. Mogłem nie grać, tak wiem. Szybko do krzaka. Boję się, że na plecy wyjedzie mi Tekę, a ja wiem, że on jest ogarnięty, ma trzy fragi. Nie, nie, nie. Niestety. Nie zdążyłem się przestawić. <sighs> Porażka. No tutaj to chyba troszeczkę przesadziłem z tą mobilnością, że chciałem wracać na bazę. Mogłem zostać tam, gdzie stałem. Błąd. Szkoda. No nic, zrobiliśmy w tej mojej drodzy bitwie lepszy wynik niż w poprzedniej. M K, pięćset sześćdziesiąt trzy uszkodzenia i obrońca. Najwięcej w bitwie, o proszę, imponujące, osiemdziesiąt siedem strzałów. Mam nadzieję, że taki e, śmieszny czołg was e, troszeczkę chociaż zainteresował. Tutaj tak patrzę, że on mu, ma chyba jeszcze jakiś karabin maszynowy. Szkoda, że z tego nie można strzelać. Pytanie, jaki to jest kaliber w ogóle. Ale powiem wam, że no, przyjemny pojazd, jeśli chodzi o takie jaja. E, ja w ogóle nie zdawałem sobie sprawy z tego, że ten pojazd może właśnie mieć tą, e, ten parametr jako najlepszy. Myślałem, że to jeszcze jakiś inny będzie ładował szybciej, jakiś bardziej znany, a tu się okazuje, że taki śmieszek w ogóle nikomu nieznany ładuje najszybciej w grze. Niezłe według mnie jaja, że e, ja prawie że o nim nie słyszałem. Jestem ciekawy, czy wy w ogóle tą maszynkę kojarzycie. Także to było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się materiał spodobał i życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Piąteczka. Cześć!